That's six now. Six survivors of Raccoon City, all dead from the same thing.
Sześć osób, które przeżyły Raccoon City, już nie żyje. Leon wraca do miejsca, gdzie to wszystko się zaczęło, a pod rękawiczką ma coś, co wygląda bardzo intrygująco i mówi wprost: kończy się czas. Dobra, ten czwarty trailer do Resident Evil Requiem jest naszpikowany rzeczami, które łatwo przegapić. Także zapraszam i sprawdźmy, co takiego Capcom nam serwuje. Ja jestem Kelipto, twój przewodnik po cyfrowym świecie rozrywki, a dzisiaj wszystko, co udało mi się wyłapać w chyba już finałowym trailerze Resident Evil 9 Requiem, pokazanym na State of Play. Świeże detale fabularne, nowe potwory, powrót do Raccoon City i jedna scena, która krzyczy, że wspaniała firma farmaceutyczna tak naprawdę nie upadła. Jeżeli podoba Ci się taki format, to świetnie się składa, bo nowe materiały wrzucam od 2 do 3 razy w tygodniu, a także jeżeli jeszcze nie widziałeś moich poprzednich materiałów związanych z Resident Evil 9 albo wcześniejszymi Residentami, to gorąco polecam się zaznajomić, bo jest warto. A teraz
There's two sides to every story. The defeat of the pain of the glory. It all burns away. But how did it go so wrong?
zaczynajmy. Sam State of Play miał kilka mocnych strzałów, chociażby potwierdzenie remake'ów greckiej trylogii God of War, nową Castlevanię czy też Silent Hill Townfall. Ale dla nas najważniejszy był Capcom. Co prawda nie dostaliśmy nic związanego ze światem Devil May Cry, jak informowały nas przecieki, ale za to dostaliśmy potężny, chyba już finałowy launch trailer Resident Evil 9, który przypomniał nam dobitnie, że premiera jest dosłownie za moment. Na samym początku tego traileru Leon rzuca zdaniem, które od razu ustawia stawkę. Już umarło 6 osób, które przeżyły Raccoon City i wszystko wskazuje na to, że zginęły od tego samego, choć trailer jeszcze nie mówi wprost, co to dokładnie jest. Chwilę później dostajemy ujęcie na dłoń Leona w rękawiczce i to jest bardzo ważny detal, bo dalej w trailerze widzimy tę samą dłoń już bez rękawiczki i dla mnie to jest jasny sygnał. Jeżeli połączymy jeszcze fakt z ostatnich moich materiałów z Resident Evil 9, gdzie punktowałem właśnie dziwne znamie, czy też w sumie bruzdę na szyi Leona, jak nic, będzie to efekt Elpis. I nie wiem, możliwe, że pożegnamy się z Leonem Kennedym w tej części. Widać te same charakterystyczne linie zgnilizny czy też spękania, które kojarzą się z tym, co już widzieliśmy u Wiktora Gideona na twarzy i jego ciele. W słuchawce Leona słyszymy kobietę, która potwierdza, że sytuacja jest naprawdę zła. I to ona informuje Leona, że Gideon zakupił Rhodes Hill Chronic Care Center po tym, jak Umbrella upadła w 2004 roku. Zresztą o tym już mówiłem w moim materiale, który jest poświęcony kim jest Wiktor Gideon. Link macie w opisie albo w przypiętym komentarzu. W międzyczasie na ujęciach widzimy, jak Leon sprawdza właśnie Rhodes Hill Chronic Care Center i miejsce wygląda jak obiekt, w którym ewidentnie badano ludzi. I pojawia się świetny detal. Leon jest obserwowany przez kamerę. Ktoś patrzy i czeka, ewidentnie śledzi każdy jego ruch. No i wtedy wchodzi on, Nowy typ pseudobossa prześladowcy, prawie taka 3-metrowa, silnie zmutowana i humanoidalna postać, w sumie stwór albo mutant, ciężko to określić. Jeden z przeciwników, który ma nas śledzić po budynku, coś w stylu pana X z Resident Evil 2 albo Nemesisa z Residenta trójki. Z tego, co udało mi się odnaleźć w tej części, mamy mieć trzech takich prześladowców. Na wcześniejszych trailerach mogliśmy już zauważyć tego drugiego, gigantyczne zmutowane dziecko, taki obrzydliwy jakby noworodek, który dosłownie burzy ściany, żeby dopaść Grace albo Leona. W tym trailerze wraca scena, którą już wcześniej widzieliśmy. Leon ratuje Grace przed tym 3-metrowym humanoidalnym stworem z mózgiem na wierzchu przy użyciu broni o nazwie Requiem. Tak? Ten rewolwer nosi taką nazwę i Leon go podaruje Grace. Tak na marginesie. W internecie krążą spekulacje, że tym 3-metrowym stworem może być matka Grace po wielu mutacjach albo też wielu eksperymentach, ale czy to prawda? Zobaczymy niedługo. Sama scena nie jest nowa, ale warto zwrócić uwagę na dialog. Leon pyta Grace, co Wiktor może od niej chcieć, a ona totalnie jest przestraszona i odpowiada, że co on ma na myśli. Za to całkowitą nowością jest następne ujęcie w składowisku odpadów. Przynajmniej tak dla mnie to wygląda. Bardzo mi to przypomina moment z Resident Evil 2, kiedy Ada Wong spada do takiego właśnie składowiska podczas akcji z Annette Birkin. Tutaj Grace i Leon współpracują, żeby się stamtąd wydostać, a klimat czyste gore, flaki, krew, obrzydliwości na ścianach. Dokładnie ten rodzaj rezydenta, który ma nas zmusić, żebyśmy zrobili krok do tyłu, nawet siedząc. Potem mamy przeskok do miejsca, które wygląda jak cele więzienne albo izolatki w zakładzie dla chorych. Tam mogli leżeć pacjenci najbardziej chorzy albo po prostu najważniejsze obiekty badań Gideona, albo po prostu Umbrelli. Następnie widzimy scenę, gdzie Leon idzie do komputera, żeby szukać informacji o Elpis. W tle cały czas leci rozmowa Grace z Leonem. Leon mówi, że Wiktor złapał Grace z jakiegoś powodu. Chwilę później, i to pewnie jest właśnie ten moment przy komputerze, Leon pyta koordynatorkę na słuchawce, zakładam, że tę samą, z którą rozmawia na samym początku, czy znalazła coś na temat Elpis. I tu mamy bardzo ciekawy kadr. Koordynatorka pokazana jest dosłownie fragmentem. Kawałek barku, krótkie blond włosy i dla mnie wygląda to jak Sherry Birkin. Ona mówi Leonowi, że nie ma nic o Elpis ani w bazie CIA, ani Pentagonu. W tym samym czasie w tle widzimy gameplay z perspektywy Grace. Przynajmniej tak zakładam. Jak idzie z bronią i strzela do różnych zombie. Jeden z nich jest genialnie obrzydliwy, ubrany w szpitalne ciuchy, a do tego macha gigantyczną piłą do kości dosłownie przed jej twarzą. Po prostu wspaniały widok. Dostajemy też wgląd w scenę, gdzie Leon używa snajperki i muszę przyznać, wygląda to naprawdę przyjemnie. Coś czuję, że będziemy w miarę często używać snajperki w tej części. Coś na wzór pewnie Resident Evil 4. W tle słyszymy Gideona, który chyba mówi do Leona, że jest ignorantem i głupcem. I w tym samym momencie widzimy krótki fragment gameplayu Leona, gdzie on jest no po prostu Leonem. I potem wracamy do sceny z rękawiczką, o której już mówiłem na samym początku. Leon zdejmuje tę rękawiczkę i widzimy już wyraźnie, to wygląda dokładnie jak zarażenie Elpis, które mogliśmy widzieć we wcześniejszych trailerach, gdzie były pokazane zdjęcia na ekranie monitora komputera, który sprawdzał Leon. Koordynatorka, a ja dalej obstawiam, że to Sherry, mówi do niego, że kończy się nam czas. Następnie kilka ujęć z Grace. Skrada się, jest przerażona i w końcu staje twarzą w twarz z Gideonem.
Pyta, czemu ona? Naprawdę przerażonym głosem. A potem wracamy znowu do Sherry i słyszymy, jak mówi, zespół wybrał osobę, którą jest zainteresowany. Były badacz wirusa T. O kim mowa? Może właśnie jest to początek gry, jest to nawiązanie do Gideona, bo Leon i Sherry jeszcze może nie mają pojęcia o tym, że on jest sam zarażony i przynajmniej ja tak zakładam. Leon jedzie swoim Porsche w miejsce, o którym powiedziała Sherry i tu jest świetny detal, który po prostu kocham. Przejeżdża obok stacji paliw tej z początku Resident Evil 2 i możemy zauważyć, że jego Jeep wciąż stoi obok pompy paliwowej. Kolejne krótkie przebitki mamy z perspektywy Grace i w tle Gideon mówi, ponieważ mój mistrz, czy też pan, uczynił cię tym, kim jesteś. I to brzmi jak fragment tej samej rozmowy, kiedy ona pyta, dlaczego ja. W sumie idealna kontynuacja tej rozmowy. I teraz największa tajemnica trailera, która po prostu zwali was z nóg. Tajemnicza dziewczynka. Widzimy małą dziewczynkę siedzącą na łóżku w pokoju wyglądającym jak izolatka albo więzienny pokój. Ma białe włosy i wygląda, jakby była ślepa. Przynajmniej wnioskuję tak po kolorze oczu i tym, jak wyglądają, ale mogę się mylić i tak naprawdę jest może kolejną biobronią Umbrelli. Bardzo tajemnicza postać. Moja teoria jest to jedno z Weskerowych dzieci albo jakiś tajny eksperyment Umbrelli. Dodatkowo w odbiciu możemy zauważyć Grace patrzącą na tą dziewczynkę. Z Capcomem w sumie nigdy nie wiadomo i tym bardziej z zawiłościami i tajemnicami Resident Evil. A przy okazji o Weskerowych dzieciach zrobiłem odcinek na moim kanale. Chwilę później dostajemy gameplay Leona w Raccoon City. Przynajmniej tak zakładam, że jest to Raccoon City. Ludzie uciekają przed falą zombie, Leon walczy z zombiakami, a w tle mówi, w Raccoon City wszystko się dla niego zaczęło. Po czym mamy znowu powrót do tej sceny z tej komory, z tego sypu i Grace mówi do Leona, że idzie z nim. Po czym dostajemy po prostu serię szybkich przebitek, takich sekundowych. W pierwszej Leon oświetla Gideona latarką, a Gideon mówi, że nie mogą rozmawiać, co jest na swój sposób enigmatyczne, ale też może być zabiegiem zrobionym przez Capcom, żeby zbić nas z tropu i dać nam do myślenia, czy aby Leon nie współgra z Gideonem z powodu tego jego zainfekowania Elpis. Następnie ewidentny korytarz obiektu Umbrelli, podobny trochę do Nest. Znowu mamy później ujęcie z operacji trzech lekarzy w sali operacyjnej nad pacjentem, pewnie kolejną biobronią, może nawet nad tą dziewczynką z białych włosach, kto wie. Powrót do drzwi ze znakiem Umbrelli, wyglądające jak wejście do obiektu albo laboratorium. Kolejne drzwi, takie trochę futurystyczne, typowo laboratoryjne, od razu w sumie kojarzą mi się z drzwiami do obiektu Nest albo właśnie do Ula z filmowego Residenta. I później mamy ujęcie na bardzo takie straszne, jakby opętane dzieci, łyse głowy, wyglądają, jakby miały wcześniej otwierane czaszki. Jest ich piącioro, wyglądają, jakby skrzywdziły albo zabiły lekarza, który siedzi oparty o ścianę, totalnie taki powalony, rozwalony. Mój trop, coś w klimacie Weskerowych dzieci albo pochodnej i dodatkowo może to mieć powiązanie z jakimiś wcześniejszymi eksperymentami z Elpis, bardzo prawdopodobne.
Jeszcze dodatkowo mają czerwone takie demoniczne oczy. Właśnie przez to przywodzi mi myśl Weskerowe dzieci, bo Wesker też miał takie oczy. Dziwne ujęcie jest też później właśnie na zbiornik z płynem. Wszystko w czerwieni, może dzieje się właśnie jakaś awaria albo alarm został podniesiony z powodu w sumie następnej sceny, gdzie mamy taki szwadron żołnierzy wchodzących do obiektu. Co do tego zbiornika jeszcze, przywodzi mi to na myśl zbiorniki z tyrantami z pierwszego Residenta. Także bardzo prawdopodobne, że właśnie może to będzie nawiązanie do tych dziwacznych stalkerów, którzy się pojawiają wcześniej, czyli te 3-metrowe monstrum, ten wielki noworodek. No i finalnie mamy drzwi, które wyglądają jak właz z Fallouta dosłownie, z logiem Umbrelli. I mam wrażenie, że właśnie to będzie właz, który będzie blokował dostęp do tego pokoju z tym zbiornikiem, a w międzyczasie pokazują też nam nowy typ zombiaka, który trochę przywodzi na myśl Boomera z Left 4 Dead. No i mamy creme de la creme, czyli finalne kadry. Leon na ulicach zniszczonego już Raccoon City idzie w stronę komisariatu z Residenta dwójki. Dostajemy jeszcze przebitkę na Sherry i dalej według mnie jest to na 100% Sherry Birkin. Krótkie blond włosy jak w Resident Evil 6, a na kołnierzu białej koszuli takie kryształki w kształcie kwiatów. A w tle Sherry mówi do niego: minęło trochę czasu, odkąd tam byłeś. Leon odpowiada tylko zmęczonym.
Yeah.
No i finał, Leon otwiera drzwi do komisariatu Raccoon City Police Department. Także było dużo tego w tym trailerze i muszę wam powiedzieć, że nie mogę się już doczekać, jak wyjdzie Resident Evil 9. Osobiście będę robił transmisję live z całości, na którą wszystkich zapraszam, a w międzyczasie w nadchodzących dniach spodziewajcie się jeszcze więcej kontentu związanego z Resident Evil na kanale. Dzięki za dotrwanie do tego momentu. Jeżeli materiał ci się spodobał, koniecznie zostaw łapkę w górę, subskrypcję, a także nie zapomnij go podbić, bo naprawdę pomaga to w rozwoju kanału. A ty co sądzisz o nadchodzącym Residencie? Podziel się w sekcji komentarzy, a ja na marginesie dodam od siebie, że czuję, że będzie to kandydat do gry roku. Cześć!